Medjugorje, odkryte tajemnice, przewodnik na nowe czasy. Autor Gino Pitaro. Pragniemy zachęcić do lektury tej książki, która ukazała się niedawno w polskiej wersji językowej, przedstawiając kilka jej fragmentów. Część dochodów ze sprzedaży tej książki będzie przeznaczona na cele dobroczynne. Nie jest łatwo pisać na temat Medjugorje, mówi autor we wstępie. Wiele zostało opowiedziane, wiele było domysłów i przypuszczeń. Rzeki papieru zalały księgarnie, a web też nie pozostał w tyle za tą medialną falą. Przeciwnie, silnie ją wspomaga. Wobec tego spróbuję zaproponować coś nowego, co może rzucić inne światło na cały temat, wychodząc właśnie od pytań, jakie sam sobie zadałem, od wątpliwości i zastrzeżeń przyjaciół i znajomych, od osobistych spostrzeżeń i doświadczeń. Przyszło mi do głowy, by napisać książkę prostą, rodzaj przewodnika, który połączy syntezę i głębię, przedstawi aspekty dotąd nieopracowane oraz przejrzyste wyjaśnienie sensu i wartości kultu maryjnego. Mirjana jest tą, która wyjawi pojedyncze tajemnice ojcu Petarowi, a on z kolei będzie musiał pościć z nią razem przed ich ogłoszeniem. I tutaj dochodzimy do ważnego punktu. Jeśli ojciec Petar został wybrany za zgodą dziewicy, jasne jest, że wyjawienie tajemnic jest bardzo bliskie w czasie. Duchowny urodził się bowiem w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Cieszy się doskonałym zdrowiem, jest człowiekiem uważnym, spostrzegawczym, dobrze przygotowanym teologicznie, ale przecież nikt nie żyje wiecznie na tym świecie. W momencie wyjawienia tajemnic ludzkości ojciec Petar będzie musiał być jeszcze mężczyzną w pełni sił, który da radę znieść post i stresujące emocje. W momencie publikacji niniejszego tekstu ma on siedemdziesiąt pięć lat. Uważam zatem, że wyjawienie tajemnic może mieć miejsce nie później niż w przeciągu dziesięciu lat, o ile nie zostanie wyznaczony jakiś inny duchowny, co nie jest wykluczone. Mirjana ma jednak za zadanie rozprzestrzenić je, ma być ogniwem łączącym Madonnę i duchownego, a sama nie jest już taka młoda, bo urodziła się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Oto jej słowa. Wybrałam ojca Petara Lubicicza. Powiem mu z dziesięciodniowym wyprzedzeniem, co się stanie i gdzie. Potem spędzimy siedem dni poszcząc i modląc się i na trzy dni przed czasem ogłosimy wszystko światu. Możemy zadać sobie pytanie, czy możliwe jest, że czas tajemnic będzie jakimś innym czasem? Czy tajemnice mogą być w jakiś sposób przekazane następnemu pokoleniu? Odpowiedź jest negatywna. Byłby to rodzaj sztafety, w której jacyś nowi widzący zajmują miejsce poprzednich widzących. A przecież Bóg przyciąga do siebie ludzi w celu realizacji swych planów.
Jak wiemy, Mirjana przechowuje coś w rodzaju pergaminu, o którym się mówi, że każdy widzi i czyta z niego co innego. To na nim pojawią się teksty tajemnic, jeden po drugim. Mirjana zawsze miała wielką ochotę, by pokazać ten pergamin, który w tajemniczy sposób zmaterializował się w jej rękach dwudziestego piątego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, po jednym z codziennych objawień. Podczas wizyty, jaką złożyły jej w domu kuzynka i przyjaciółka, poczuła silny przymus, aby podzielić się z nimi tym darem i pokazała pergamin. Kuzynka odczytała z niego coś, co wydawało się modlitwą albo wierszem. Przyjaciółka natomiast odczytała czyjąś prośbę o pomoc. Żadna z nich nie zobaczyła tego, co naprawdę było tam napisane. Więc widząca zrozumiała, że dar, jaki otrzymała, jest autentyczny. Wszystkie tajemnice prowadzą do tego samego epilogu. Jest więc oczywiste, że nie możemy poznać ich treści dotyczącej dynamiki i rozwoju poszczególnych wydarzeń bez pomocy innych wiadomości i przepowiedni. Ale oczywiste jest również to, że w jakiś sposób tajemnice zostały już całkowicie odkryte. Mnóstwo szczegółów nakłada się na siebie i doskonale dopełnia, niczym kawałki rozrzuconej mozaiki. Poza tym pewne sformułowania, których znaczenia możemy się jedynie domyślać, są do siebie niezwykle podobne, potwierdzając tym samym spójność wszystkiego, co zostało wyjawione przez osoby godne zaufania. Najważniejszym celem tych przyszłych wydarzeń nie jest więc koniec sam w sobie, ale nawrócenie serc ludzkich i nastanie nowego świata. Grupa trzech pierwszych tajemnic mogłaby być określona jako pewien zamknięty rozdział w stosunku do całości. Trzecia tajemnica ma jednak cechy nieco odmienne w tym sensie, że jej objawienie jest jedynym, które Madonna pozwoliła opisać. I wszyscy widzący zgadzają się z tym, co mówi Mirjana. Ukaże się wielki znak na wzgórzu objawień, jako dar dla nas wszystkich, żeby widać było, że Madonna jest tutaj obecna jako nasza mama. Będzie to przepiękny znak, coś, czego nie można skonstruować ludzkimi rękoma, niezniszczalny, który pozostanie wiecznie na wzgórzu. Mówi się, że znak ten może się przedstawiać jako źródło wody, które wytryśnie spontanicznie, że Medjugorje zostanie zatopione, dojście na wzgórze objawień zmieni się w rzekę, która rozleje swe wody między sklepami i w całej wiosce, żeby potem spłynąć za kościół świętego Jakuba, gdzie powstanie jezioro. Jak wiadomo, miejscowość cierpi na brak wody. Byłby to zatem znak o wartości symbolicznej tak silnej, że przekonałby nawet największych sceptyków.
Pewien epizod o wartości historycznej i obyczajowej, mało znany, został odnotowany przez siostrę Emanuel, mieszkającą od lat w Medjugorje, w jej książce Ukryte dziecko. Mówi się tam o pewnym Mate Sego, urodzonym w tysiąc dziewięćset pierwszym roku. Analfabeta, uprawiał swoje poletko, z trudem wiązał koniec z końcem i dużo pił. Lubili go wszyscy w jego wiosce Biakowici, bo był zawsze uśmiechnięty i chętnie żartował. Mieszkał pod wzgórzem objawień pod Brodo. Mate opowiadał. Pewnego dnia za moim domem będą wielkie schody, a stopni będzie tyle, ile dni w roku. Medjugorje stanie się bardzo ważne. Ludzie będą tu przyjeżdżać ze wszystkich stron świata. Przyjadą, żeby się modlić. Kościół nie będzie tak mały jak teraz, ale o wiele większy i pełen wiernych. Nie będzie mógł pomieścić wszystkich, którzy przyjadą. W dniu, w którym podłożą miny, by zburzyć kościół mojego dzieciństwa, ja umrę. Będzie wiele ulic, wiele nowych budynków, dużo większych od domków, w których teraz mieszkamy. Niektóre budowle będą ogromne. W tym momencie Mate Sego posmutniał i ciągnął opowiadanie. Nasi ludzie sprzedadzą swoją ziemię cudzoziemcom, którzy będą na niej budować. Na moim wzgórzu będzie tyle ludzi, że nie dacie rady spać po nocach. Wtedy jego przyjaciele dobrodusznie go wyśmiali, pytając, ile wódki wypił, ale on mówił dalej. Nie odrzucajcie waszych tradycji. Módlcie się do Boga za wszystkich i za was samych. Wytryśnie tutaj źródło, które da wiele wody, tyle wody, że z niej powstanie jezioro i nasi ludzie będą mieli łodzie, które przycumują do wielkiej skały. Stary kościół jeszcze istniał. Został uszkodzony podczas trzęsienia ziemi tak, że dzwonnica legła w gruzach. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym kościół, który znajdował się w odległości trzystu metrów od miejsca, gdzie dziś stoi kościół świętego Jakuba, niedaleko szkoły, został zburzony i Mate umarł właśnie tego dnia, na kilka lat przed tym, jak rozpoczęły się objawienia. Łatwo jest dostrzec ścisły związek pomiędzy Medjugorje, Fatimą i Civitavecchia. Natura objawień w Portugalii i miasteczku w okolicach Rzymu wydawałaby się z pewnych względów nieco specyficzna. O ile objawienia z Fatimy i Civitavecchia odnoszą się bardziej do spraw Kościoła rzymskokatolickiego, o tyle te z Medjugorje podają więcej szczegółów na temat wydarzeń na skalę światową. Są to niuanse, jednak mają swoją wagę.
Madonna z Civitavecchia jest to mała figurka przedstawiająca Matkę Bożą, która znajdowała się w podwórzu prywatnego domu należącego do rodziny Gregori, położonego na peryferiach znanego miasta portowego. Od drugiego lutego do piętnastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku po twarzy statuetki czternaście razy spływały krwawe łzy. Ciekawa jest reakcja ówczesnego biskupa Girolamo Grillo. Gdy zaczęła się Mariofania w Civitavecchia, polecił, aby rozproszyć tłum i zniszczyć figurkę. Los chciał jednak, aby on sam był świadkiem cudu i zrozumiał jego głębokie przesłanie. Wiadomo było, że biskup podchodził do tych zjawisk z wielkim sceptycyzmem. Należy do osób, które wzbudzają sympatię, ma nienaganne maniery, jest ironiczny, ale nie złośliwy. Jeśli objawienia są prawdziwe, niech i mnie Madonna nawróci, powiedział. Potem, kiedy zobaczył, jak z oka figurki, którą trzymał w ręku, stoczyła się kropla krwi, był wstrząśnięty i stał się wielkim promotorem Epifanii Mariańskiej. Łzawienie w obecności biskupa Grillo było czternastym, jak czternaście jest stacji na drodze krzyżowej. Papież Wojtyła chciał ponownie spotkać biskupa, by porozmawiać z nim o tych wydarzeniach, ale nie zdążył uczynić tego przed śmiercią. W czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, modląc się razem z biskupem przed figurką, nakazał mu milczenie, dodając: któregoś dnia wasza eminencja ogłosi światu, że Jan Paweł drugi czcił Madonnę z Civitavecchia. A teraz zostawmy wszystko w rękach Ratzingera. Grillo powiedział potem, że papież nie zdradził, co miało znaczyć to tajemnicze któregoś dnia, ale prawdopodobnie, wyrażając się w ten sposób, mógł sugerować, że słowa te będą przekazane światu w dzień jego beatyfikacji, co rzeczywiście się zdarzyło. Jeżeli chcecie, żeby ta książka stała się popularna, napiszcie recenzję na Amazon, gdzie jest dostępna w obu wersjach, papierowej i elektronicznej. Dziękuję. Dziękuję Wam, jeżeli wybierzecie ją jako lekturę, bo decyzja, by spędzić czas z jakąś książką i jej autorem, jest wielkim przywilejem dla piszącego. Zamieszczamy link poniżej w opisie.